Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzcie. Atak zimy, czyli Marsjanie atakują. No ale ja dzisiaj nie będę mówił o tutaj o śniegu, bo śnieg był zawsze i będzie. Pokażę wam jedną rzecz. Przenoszę się do chałupy. No już jestem w domciu, jest cieplutko. No i teraz wam powiem, o co tutaj chodzi w tym temacie. Włączyłem światełko, jak wiecie. Kiedyś wam pokazywałem, że ciepłą wodą można pięknie przeczyścić rury od, z-, od zlewu czy od umywalki. No, doradzono mi, żebym sobie kupił taką sodę kaustyczną N A O H, wodorotlenek granulki. Pokazane, że nadaje się do czyszczenia właśnie tutaj tego zlewu. No i teraz sobie wyobraźcie, jaka jest heca. Według oczywiście to nie jest reklama tego proszku, tego produktu, tylko to, to jest moje stwierdzenie, co u mnie ciekawego wyszło. Więc tutaj było zalecenie, żeby sypnąć tutaj trzy miareczki takie. No i sobie wyobraźcie, że sypnąłem trzy miarki i tak jak należy według instrukcji, nalałem ciepłej wody. No i co? No i się zatkało. Tak to wyszło. Zamiast buzować, ta soda miała to pięknie oczyścić z włosów i się zatkało. No oczywiście tutaj pod spodem wszystko jest gorące. No to trwa już około dziesięć minut, ale co okazało się? Okazało się, że to wszystko tam się zbryliło i ta soda kaustyczna po prostu to zatkała. No to mam robotę. Muszę postawić wiaderko teraz i muszę to poodkręcać, żeby tą sodę wyciągnąć. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No dobra. Co to za chłop, co w domu nie ma roboty, więc kładę wiaderko. No i oczywiście muszę teraz założyć takie rękawice, żeby mi ta soda rąk nie popaliła. I zaraz zobaczymy, co to warte za ten pojemniczek, który tutaj kupiłem. Zapłaciłem pięćdziesiąt pięć złotych, pięć kilogramów właśnie tej substancji pięknej, która miała mi pomóc, e, właśnie w czyszczeniu rur. Okazało się, że zaraz może ja sobie tu jeszcze to odkręcę, bo w tych rękawicach a, nie mogę, ale zaraz ta woda zleje się cała z tego zlewu zmywaka. Już zakładam rękawice. Już zakładam, bo to może mnie popalić. Tyle sobie narobiłem kłopotu za pięćdziesiąt pięć złotych. O, dobra.
Dobra. Op, op. I teraz wam pokażę. Taka cholera. Znaczy się to zapiekło. W ogóle nie chce lecieć. Muszę od góry to odkręcić. Popatrzcie. O kurde, szmata, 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 bo już czuję po palcach. Taka, taka to robota, taka to robota. Zakładam rękawice, bo można się popalić, poparzyć. No to sobie narobiłem kłopotu. Narobiłem sobie kłopotu na własne życzenie. Na własne cholera życzenie. Posłuchałem się pewnej osoby. Popatrzcie, nawet wyciągnąć tego nie mogę. Ja pierniczę. Cieknie po łapach. Muszę coś z tym zrobić. Nawet tak się zapiekło. Wiecie co? Muszę wyłączyć kamerę, ale powiem wam, że parzy po, po palcach. Musi to skapać. Ja zrobię na razie przerwę, żeby to jakoś technicznie i bezpiecznie ściągnąć. Dobra, odkręcę to od góry. Może mi się uda to spuścić w jakiś sposób. Tak się zapchało. Zamiast mi udrożnić rury, to zapchało mi cały syfon. Dobra, spuśćmy na razie tą wodę. Robię przerwę na razie. Dalej spuszczam. Muszę to spuścić. Nie mam innego wyjścia. Kłopotu sobie narobiłem. Popatrzcie. Taki. Tak se załatwiłem. O, czyli to już tutaj zleciało. A ja zaraz postaram się odkręcić te rury i pokażę wam, jak mi zapchało właśnie tym pięknym środkiem. Dobra. Ściągnąłem to. Będę chciał to w jakiś sposób wylać. To wszystko jest w płynie tym żrącym. Mam problem. Narobiłem sobie kłopotu. Narobiłem sobie kłopotu. I teraz tutaj jest czyste. Tu jest czyste. Ale muszę odkręcić teraz to, wyciągnąć. I tu to zaraz wam pokażę, jak się zabiło. Okej.
Pokażę wam, jak to wygląda teraz. Wyciągnę to. O. Popatrzcie. Proszek w ogóle się nie rozpuścił. To zapchało. Proszę. Jak mi to udrożniło pięknie rury? Fantastycznie. Fantastycznie. Nie polecam tego środka, bynajmniej ja. Może kogoś będzie y, zdawał egzamin. Całkowicie się zapiekł. Rury mi pozatykało. Trzymajcie się, cześć.